Jeżeli chodzi o najbliższe spotkanie z naszym rywalem, tak się składa, że w ostatnim czasie gramy albo z zespołami, które walczą o utrzymanie, albo z zespołami, które, które walczą o awans do ekstraklasy. Mieliśmy przetarcie już ze Stalą Mielec. Na pewno drużyna Podbeskidzia jest jednym z faworytów tych rozgrywek. Drużyna zbudowana od dwóch, trzech lat. Mają dużo zawodników o dużej jakości, z doświadczeniem pierwszoligowym i ekstraklasowym, dlatego nie ma co ukrywać, że będzie to trudny rywal, ale tak jak powiedziałem wcześniej, mieliśmy przetarcie w spotkaniu ze Stalą Mielec. Mamy określony sposób gry swój przygotowany na to spotkanie, przeanalizowaliśmy grę przeciwnika. Większość zawodników jest, myślę, w optymalnej formie, większość jest zdrowa, także jedziemy z pozytywnym nastawieniem i zobaczymy, co z tego wyniknie.
Pytanie od pana Pawła Zajączkowskiego. Dzień dobry, panie trenerze. Aktualny lider rozgrywek to najlepszy zespół własnego boiska w lidze. Tylko trzy drużyny zdołały wywieźć z Bielsko-Białej chociaż jeden punkt. W jaki, w jaki sposób zagra Stomil, aby dołączyć do tego grona?
No nie mogę teraz tego zdradzić. Na pewno yy, zgadza się, tak? Drużyna Podbeskidzia większość spotkań u siebie wygrywa, narzuca swój styl gry, yy, ale wiemy, czego się spodziewać. Puszcza Niepołomice pokazała jakąś tam drogę. Yy, mamy określony sposób przemyślenia, znamy możliwości poszczególnych zawodników Podbeskidzia, dlatego będziemy też głównie skupiać się na sobie. Myślę, że dobra organizacja gry w ofensywie i w defensywie, a, a przede wszystkim nie tak jak w poprzednich przypadkach zagranie na dobrym poziomie całego spotkania, a nie jednej połowy.
Panie trenerze, w poniedziałek wraz z zarządem klubu podjął pan decyzję o przesunięciu Macieja Pałaszewskiego do drużyny rezerw i nie, branie, nie braniu pod uwagę na najbliższy mecz w związku z niepodpisaniem przez zawodnika aneksu do kontraktu. Czy według pana Stomil nie skraca sobie ławki rezerwowych w kontekście jakości?
Nie ma co gdybać, tak? Życie zweryfikuje, natomiast Maciek podjął taką decyzję, że od pierwszego lipca wraca do swojej byłej drużyny Śląska Wrocław, dlatego zdecydowaliśmy, że, że nie zabieramy go na mecz i skupiamy się na zawodnikach, którzy zostają w tym momencie w klubie i ewentualnie na przyszły sezon.
Pytanie od pana Piotra Schauera. Kto w tej chwili w pana opinii jest napastnikiem numer jeden w Stomilu? Czy Artur Siemaszko wykorzystał swoją szansę, zastępując w ostatnim spotkaniu Szymona Sobczaka?
Patrząc na ilość zdobytych bramek i statystyki, na pewno takim zawodnikiem jest Szymon Sobczak i myślę, że w tym momencie Szymon jest bliżej numeru jeden, natomiast jest to rywalizacja, Artur ma ściśle określone zadanie do wykonania w najbliższym spotkaniu i mam nadzieję, że je wykona, a potem, a potem będziemy się zastanawiać, który z zawodników będzie zawodnikiem na pozycji numer dziewięć wybieranym w pierwszej kolejności.
Na pewno na Podbeskidzie jedziemy zmotywowani, bo jedziemy do lidera, ale wiemy też, że można z nimi wygrać, bo w pierwszym meczu zwyciężyliśmy jeden zero, więc, więc nie mamy jakiejś obawy przed tym, że jedziemy, jesteśmy bez szans. Jedziemy też, można powiedzieć, tam bez presji, bo to jest lider. My, oni muszą, my, my możemy, ale to nie jest tak, że my Nie będziemy walczyć o trzy punkty, bo gdzie praktycznie nie gramy, z kim nie gramy, zawsze, zawsze chcemy zwyciężyć i zaprezentować dobry poziom. Ostatnio w pierwszej połowie wyglądało to na pewno już, już podobnie tak jak chcemy grać. Byliśmy bliscy, bliscy tego właśnie naszego już można powiedzieć wyższego poziomu. Druga połowa na pewno, na pewno dużo gorsza od pierwszej i chcemy po prostu ustabilizować formę na, na, na cały mecz.
Nawiązując również do Twojego komentarza, to pytanie od pana Piotra Szauera. W rundzie jesiennej wygraliście z Podbeskidziem jeden do zera. Rozegrałeś wtedy całe spotkanie. Jak wspominasz ten mecz i co będzie kluczowe w niedzielnym starciu?
Na pewno fajnie wspominam ten mecz, bo, bo chyba po tamtym meczu byliśmy liderem, więc, więc na pewno radość była, radość była duża, ale w tamtym meczu też warto podkreślić, nie, nie przeważaliśmy praktycznie, praktycznie w ogóle, cały mecz broniliśmy, ale zwyciężyliśmy po, po chyba późno strzelonej bramce przez Rafała Remisza, więc, więc wygraliśmy, ale nie był to na pewno nasz najlepszy mecz.